Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować różne przydatne farmy w Minecrafcie. Pierwsza farma to będzie farma bambusów i nam się przyda jasno-zielone szkło, bambusowa mozaika. Czekajcie, włączę sobie tryb pokojowy, bo mi te slajmy przeszkadzają. Naprawdę, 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 naprawdę. Naprawdę musiałem wyjść ze świata. I budujemy tak, takie kratki z mozaiki. Wyżej. Teraz. I teraz to trzeba tu otoczyć szkłem. Tak, żeby ten środek tu został. No i za chwilę wam pokażę, co dalej. Oczywiście może być to jaki chce, chcecie materiał, ale jak chcecie patrzeć, to tu musi być szkło. Co jest? O. Hm. Nie mogłem się ruszyć. <clears throat> Teraz tutaj robimy takie coś i dajemy tłoki. Ja tu daję zwykłe. Tutaj wychodzę i detektory. Skierowany, skierowane w tą stronę. I gotowe. Starczy jeszcze tutaj dać takie coś. I redstone. Tutaj tak go rozłożyć trzeba.
Pyk, to zniszczyć, bo tu nie można. No mo-, może, ale jak chcecie oszczędzać materiały, jak chcecie zbudować to na survivalu, no to tutaj by musiało być tak. Drabinki. Drabinki tu trzeba dać i tu też drabinki. Ła! Widzicie, jakie to denerwujące. Tutaj te dwie drabinki usuwamy. Tutaj dajemy bambu, siewki bambusowe. I jak bambus będzie, jak bambus urośnie, chwila, włączę sobie dzień. Jak bambus urośnie, no to tu przesyła ten redstone sygnał. No i wtedy do tych, do tych pistonów to leci i się ścinają. Chcecie to oczywiście tu d-, możecie dać lejki i skrzynki, ale ja to tak zrobię. Więc jak bambus się zetnie, no to tam pójdę i to zbiorę. Następna farma to jest farma bambusa. Detektora i pistona se usunąłem, no fajnie, no fajnie. <clears throat> Następna farma to jest farma arbuza. Piston skierowany buźką w tą stronę. Możecie jeszcze zrobić tutaj dyni, bo to jest, y, dwa w jednym. Motyka. U mnie to będzie arbuza farma. Wiaderko wody tutaj i zakrywacie płytką, żeby nie zamarzło. Tutaj nasiona, nasiona arbuza i mączka kostna. I jak arbuz urośnie, jeszcze takie coś trzeba tu zrobić. Przekaźnik i redstone. Pyk. O, widzicie? Farma tego się ścięła, jak słyszeliście na pewno. Przekaźnik i pyk. Hmm? Aha.
No jeszcze w dodatku mączkę kostną się zasadziłem. I teraz... Co tu jest źle? No, teraz dobrze. I teraz działająca farma arbuza. Jak arbuz urośnie. Jeszcze tu musicie dać szkło, żeby tutaj te arbuzy tutaj w tym miejscu nie wyrosły. O, obtoczcie sobie tam szkłem jak chcecie. Pyk. I tak to. Proszę. Farma arbuza gotowa. Ja tutaj dam jeszcze lejki. Lejki i skrzynki, żeby to tak fajnie tutaj znowu, znowu ten, żeby tu tak fajnie to wpa-, żeby tu fajnie tak to wpadało do tych skrzynek. Pierwsza farma, to znaczy druga, gotowa. Przejdźmy do trzeciej. Następna farma to jest farma wełny i do niej będzie nam potrzebna owca. Trawa jeszcze będzie potrzebna. Budujemy się sześć klatek w górę. Tu są trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. To niszczymy i budujemy tu platformę. Platforma jest gotowa, to owce obtaczamy szkłem. Chwila. Którą? Tą. Jeszcze przed, jeszcze nie daję owcy. Bo tutaj musi być detek-, detektor skierowany właśnie buźką w trawę od owcy. Tutaj. Dajemy naszą koleżankę owcę. I tutaj dajemy dozownik. Owca nam tu nie wlazła. Pyk. Oj, owca, owca, owca. No nie, owca nam wy-, wyjdzie chyba. Jest dobrze. Owca, przesuń się. Nie. No, już se wyjdzie przecież. Umarła? Nie. O, teraz dobrze. Teraz możemy dać owcę. Pyk. Pyk, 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 pyk.
Redstone. Nie, nie tak, to jeszcze tu. Teraz będzie redstone. Przekaźnik chyba się przyda, nie wiem jeszcze, ale może się przyda. Jak sygnał nie dojdzie. Znowu jakaś farma. Bambusa. Chyba bambusa. Pyk. Nie wiem, czy tu trzeba dawać ten. I sprawdźmy. Teraz sobie wyczyszczę ekwipunek. Nożyce wezmę. Tu zawsze piszę przez ten R Z. Nożyce musimy sobie wziąć. I tak dużo nożyc, aż nam się ekwipunek dotąd zapełni. Wkładamy nożyce do dispensera. Jedne nożyce wyciągamy. Musimy obciąć owce. Pyk, pyk. Tutaj schodki. Z potką. Nie, nie, owca, owca, zostań tu. No, jak zwykle uciekła. Może sobie ją na smycz wezmę. O, widziałem jak farma. Halo, owca, musisz iść tutaj. Rozumiesz mnie? Bo ta owca nie jest zbyt rozumna. Trzeba dać nową. Gdzie jest? Gdzie było jajko przyzywające owce? Nie, to jest wilka. Tu też owce. O, owca wraca się, ty owca. Pyk. Trzeba obciąć owce. I proszę. Farma owcy gotowa. Tu możecie sobie doprowadzić drabinki. Źle mi to zbuduję, bo to z owcy.
I spod na zwiększony skok. Tu będziecie mogli wyjść, a jak nie chcecie, no to po prostu możecie tu podejść i też za-, zabierzecie. Dwie farmy naraz. Nie ma tu nic w skrzynkach. Mm. I farma owcy gotowa. Czyli ja idę sobie zrobić dzień. I ta farma owcy jest gotowa. Znaczy owca zje trawę, obcięta, przychodzimy, zabieramy wełnę i już. Także na dzisiaj to tyle. Myślę, że Wam spodobały się te trzy proste farmy. I jak przydadzą się Wam, no to zostawcie suba i lajka. Pa!